Cześć! Z tej strony Timoc, a w dzisiejszym odcinku recenzja zestawu LEGO Ninjago Hydro Mech Lloyda. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. No i cóż, powiedzmy sobie nieco o tym zestawie. Zestaw jest zalecany dla osób, które ukończyły siódmy rok życia. Numer katalogowy to siedem jeden siedem pięć zero, no i kosztuje katalogowo tyle właśnie złotych. W zestawie otrzymujemy dwie minifigurki, no ale my zacznijmy recenzję od naszego mecha. Zapraszam! No a cóż można powiedzieć o tym mechu? Na pewno ma dużo elementów w kolorze jasnozielonym. No ale zacznijmy od jego nóg. Są one ruchome, możemy kręcić całymi nogami, jak i również, że tak powiem, stopami. I jeśli chodzi o ruch nóg, jest on naprawdę dosyć duży. Tutaj tak jakby na kolanach mamy dwie naklejki. Nad nogami mamy tutaj zamontowane po obu stronach mecha takie oto, albo ja wiem, może to jest pancerz, albo to, żeby był jakiś fajny design w tym mechu. Jeśli wiecie, co to jest, to napiszcie w komentarzach. No i mamy również tutaj parę przezroczystych świateł oraz jak widzicie jakiś taki jakby kabel, który się ciągnie. No i zobaczcie, tutaj właśnie jakby się kończy. Co do kokpitu, ma on bardzo fajny, słuchajcie, tutaj element, bardzo ładny jest, w wielu zestawach z piętnastego sezonu LEGO Ninjago występuje. W kokpicie no nie ma za wiele, no ale możemy sobie włożyć na przykład, załóżmy, Lloyda, zamknąć go, no i właśnie bawić się.
Dodam jeszcze, że broń, którą mech posiada, ma element z Autorikszy, czyli w zestawie z LEGO Creator.
Mamy również wielkie złote ostrze, no i tutaj jest pewnie rękojeść tej broni. Naprawdę spoko, dosyć łatwo się właśnie to mocuje do jego dłoni, tego mecha. Możemy również przesuwać tą dłonią o trzysta sześćdziesiąt stopni.
W tym miejscu możemy przesuwać częścią ręki.
Słuchajcie, możemy też tą częścią ręki ruszać, czyli naprawdę już praktycznie całą ręką. Mniej więcej tam, gdzie ręka łączy się z tułowiem mecha. Taki jakby pancerz, nie wiem jakby to nazwać, tak czy inaczej podobne coś występowało tutaj właśnie w okolicach łączenia nóg z tułowiem. I jak widzicie, mamy tutaj takie oto, że tak powiem, szczypce. Możemy je rozsuwać i zasuwać. Możemy tam e, naszego wężona w tym zestawie złapać, no i go tam trzymać. Mamy również taką naklejkę z takim znakiem ostrzegawczym na przykład oraz jest to często wykorzystywany ten element taki duży w samolotach, a tutaj został użyty w mechu. Jest on pomalowany na ciemnozielono, no i mamy tutaj taką oto naklejkę. Mech posiada również takie oto przezroczyste światło. Oczywiście możemy je regulować, podobnie jak ten duży element. Teraz zajmijmy się prezentacją figurek. W zestawie otrzymujemy dwie minifigurki, no i przepraszam również za cień. Powiem jeszcze, że Lloyd miał dołączoną broń oraz płetwy, niestety mi się gdzieś zapodziały.
Co do Lloyda, jest on oczywiście ubrany w strój nurka, ma również nadruki na nóżkach, mamy bardzo fajny nadruk. Z tyłu mamy również nadruk, niestety został on częściowo zasłonięty przez ten element butli z tlenem, no ale nie tylko, wiadomo, tutaj mamy jeszcze jakieś takie, wiecie, rurki i tak dalej. Do tego czarnego elementu można również włożyć miecz, ale jak już mówiłem, mi się zapodział, w sensie, no wiadomo, mam jeszcze jakieś miecze Lego, nie? Do jego maski, jak widzicie, mamy fajne wyglądające gogle. No a co do twarz, e, mamy alternatywną, no i Wam się tutaj wyświetlają obie twarze. Co do wężona, mam do niego i wyposażenie, no i również płetwy. Więc słuchajcie, na początku zajmijmy się tym amuletem. Amulet jest to fajny element, jak widzicie, mamy tutaj takiego smoka widniejącego na tym amulecie. Naprawdę świetny element. Broń wężona również niczego sobie. Wężon posiada, że tak powiem, takie niebieskie, bądź jak to woli, turkusowe płetwy, czy morskie, no w zależności jak to odbieracie. Nadruki ma również na nóżkach. Ma również fajnie wyglądający złoty napierśnik. Jeśli tak się nie nazywa ten element, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Ma również świetny, słuchajcie, odlew główki. Naprawdę jest on bardzo fajny, a z tyłu tak się prezentuje ten oto nadruk. Teraz go zobaczycie sobie, no i jest naprawdę świetny. Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał. No i słuchajcie, zestaw jak najbardziej fajny. Cześć!